Piotrek, gratuluję zwycięstwa. Wspaniały, wspaniały mecz tuż przed świętami. Na pewno zrobiliście ogromną niespodziankę, na pewno niespodziankę i ogromną przyjemność kibicom. Ty chyba sobie też sprawiłeś całkiem miły prezent. No, można powiedzieć mecz przełomowy w twoim wykonaniu.
Tak, oczywiście zależało nam, żeby przed, na koniec tej rundy pokazać się przed własną publicznością z jak najlepszej strony i to mieliśmy szansę z wyżej notowanym rywalem, jakim jest Astoria Bydgoszcz. Nie ukrywam, że mecz nam wyszedł, yy, wszystko wychodziło nam po naszej myśli. No mi też dzisiaj się grało dobrze, ale najważniejsze nie jest indywidualne osiągnięcie, tylko wynik całej drużyny.
Mógłbyś jeszcze przybliżyć nam trochę, w trzeciej kwarcie można było zauważyć załamanie. Wdaliśmy się w wymianę cios za cios. Nie wyszła nas najlepiej.
Jasne, niestety zdarza nam się to czasami, że e, pokazując w pierwszej połowie dobry basket, wychodzimy trochę za bardzo rozluźnieni na drugą połowę, ale dobrze, że skończyło się to tak, jak się skończyło i wchodzimy teraz w drugą rundę z jeszcze lepszymi wynikami, miejmy nadzieję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam wszystkich kibiców.